Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj przeżyjecie ze mną naprawdę emocjonujący i wyjątkowy dzień w moim życiu. Już po tytule doskonale wiecie, o co chodzi, ale zacznijmy od początku. Otóż jakiś czas temu byłam w województwie wielkopolskim oglądać dwa konie, które naprawdę bardzo dobrze się zapowiadały i wiedziałam, że jeżeli tylko któryś z nich będzie zdrowy, to zapewne na któregoś się zdecyduję. Na obydwu konikach bardzo fajnie mi się jeździło i obydwa bardzo mi się spodobały, natomiast jeden z nich bardziej przykuł moją uwagę, bo był totalnie w moim guście. I sprawa wyglądała następująco, że ten, który bardziej mi się spodobał, niestety nie miał aktualnych badań T I F, a ten, który ciutkę mniej, chociaż też jest bardzo fajnym konikiem, miał już aktualne badania, które były bardzo dobre. Mimo to stwierdziłam, że chciałabym go przebadać i jeżeli tylko badania wyjdą dobre, to zdecyduję się na niego. Natomiast w sytuacji, gdyby coś wyszło tutaj nie tak, to zawsze miałam to wyjście awaryjne, czyli również bardzo fajnego konika, który naprawdę też jest super. Naszym pierwszym przystankiem w tej podróży była stajnia, która była ciutkę bliżej od nas i był to konik, który był z hodowli, z której Monia również miała swojego konika, więc w ogóle świetnie się złożyło, bo no znała już tego pana, od którego kupowała tego konia i przyjechałyśmy na miejsce, zobaczyłyśmy konika w ruchu, bardzo fajnie się ruszał. Później go osiodłałyśmy, wyczyściłyśmy oczywiście przed i Monia wsiadła jako pierwsza klasycznie, żeby zobaczyć, czy jest spokojny, czy, czy jest to coś, czego szukamy, czy jest sens, żebym w ogóle ja wsiadała. Okazało się, że jest naprawdę bardzo sensownym, grzecznym konikiem, więc ja na niego wsiadłam, żeby go przetestować i powiem Wam, że naprawdę świetnie mi się jeździło. Bardzo się nastawiałam, że te wszystkie jazdy próbne zawsze będą takie, wiecie, mega słabe, bo trzeba się jednak z tym konikiem zgrać, trzeba poznać, co na niego działa, jak powinno się na nim jeździć. Wiadomo też, że każdy jeździ troszkę inaczej, ale mimo wszystko ta jazda była naprawdę super i była to chyba moja najlepsza <laughs> jazda próbna jak dotychczas. W miarę mi wszystko wychodziło. Wiadomo, że ciężko było troszkę z kierownicą, ale to wszystko jest oczywiście do dopracowania. Wiadomo, że trzeba się z tym konikiem po prostu poznać. <laughs> Nie sądziłam, że moi widzowie będą w lesie, także chwila przerwy na fotki. <laughs> Pewnie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki. Miłej wycieczki. Generalnie ten koń nigdy nie był w swoim życiu badany, więc w sumie totalnie nie wiadomo, czego było można się spodziewać po tych badaniach. A my z Monią bardzo rygorystycznie na to <laughs> patrzyłyśmy z naciskiem na Monią, bo Monia bardzo chciała mi pomóc, żebym znalazła faktycznie zdrowego konia, żebym nie miała z nim po prostu żadnych problemów w przyszłości. Natomiast jeśli chodzi o drugiego konia, to był on oddalony tak około dwóch godzin od tego pierwszego miejsca, więc to było dosłownie prawie przy granicy z Niemcami. I generalnie droga była bardzo zabawna, bo nawigacja nas pokierowała <laughs> przez jakiś las, gdzie w ogóle był poligon wojskowy. Na szczęście nie było tam żadnych zakazów i nic akurat się nie działo, ale bardzo się śmialiśmy, <laughs> że no po prostu tak nas pokierowało, jechaliśmy w ogóle po jakichś dziurach i tak dalej, ale jak już dojechaliśmy, to byliśmy bardzo szczęśliwi, bo baliśmy się, że po prostu tam zabłądzimy. Po dojeździe na miejsce przywitała nas bardzo sympatyczna pani, naprawdę bardzo ciepła osoba i później dojechał w sumie jej mąż, było bardzo zabawnie i naprawdę świetna atmosfera była na miejscu. I przyszedł konik, którego miałam sprawdzać i był on również naprawdę bardzo ładny wizualnie. Co prawda był niższy od tego poprzedniego, ale również był bardzo fajnie zbudowany i naprawdę był top.
Później standardowo oczywiście wsiadła pani, pokazała nam go, koń naprawdę bardzo fajnie się ruszał, no i wsiadła Monia, żeby go przetestować i zobaczyć też swoje odczucia, sprawdzić tam jakieś swoje rzeczy i również stwierdzić, czy po prostu to jest to, czego szukamy. Okazało się, że konik jest bardzo fajny, grzeczny i, i sympatyczny, więc również i ja na niego wsiadłam. W tempie super, w kłusie super, w galopie konik jeszcze troszkę szukał równowagi i tak bardzo wpadał w ten galop, ale jak już galopował, to było bardzo sympatycznie i był bardzo, bardzo wygodny. Dużym plusem tego konika było to, że miał już aktualne badania, które były naprawdę bardzo dobre, więc no był to, jakby nie patrzeć, bardzo duży plus. I skoro powstał ten film i wy już widzicie ten tytuł, no to oczywiście oznacza, że na któregoś z nich musiałam się zdecydować. Bardziej podobał mi się ten konik, który badań nie miał, ale stwierdziłam, że zrobię mu tifa i zobaczymy, co wyjdzie. Jeżeli wyjdzie spoko, to go biorę, a jeżeli nie daj Boże coś wyjdzie nie tak, to po prostu zdecyduję się na tego drugiego konika, który już ma aktualne badania i wszystko jest z nim w porządku. No i na szczęście, uwaga, badania wyszły bardzo dobre, z czego bardzo, bardzo się cieszę, bo powiem Wam szczerze, że też miałam bardzo fajną sytuację, bo dogadałam się po prostu z weterynarzem, że nie musiałam specjalnie tam jechać, no bo jednak mam tam kawałek i to dosyć spory. Tylko pan doktor przyjechał, zbadał mi tego konika, dostałam oczywiście zdjęcia i wszystkie inne potrzebne rzeczy z tego tifa i odbyło się tak, że po prostu nie musiałam tam osobiście być, ale pan doktor do mnie oczywiście zadzwonił i powiedział, że wszystko jest w porządku, czego bardzo, bardzo się cieszyłam, bo dosłownie pół dnia siedziałam jak na szpilkach, czekając na ten telefon, bo nie wiedziałam, czy coś wyjdzie, czy nie wyjdzie, a bardzo, bardzo chciałam, żeby jednak wszystko było z nim w porządku. Teraz tak naprawdę przede mną kolejne trudne zadanie, bo muszę znaleźć odpowiedni pensjonat dla, dla konia i mam na oku w sumie dwa pensjonaty, które muszę po prostu między sobą porównać, wypisać sobie plusy i minusy każdego z nich i zdecydować, który będzie dla nas po prostu lepszy. Obydwa pensjonaty są bardzo sensowne i co najważniejsze, są one całkiem blisko ode mnie, że nie będę musiała nie wiadomo jak daleko jeździć, bo tego również chciałabym uniknąć, tym bardziej na początku, bo chciałabym temu konikowi naprawdę bardzo dużo czasu poświęcić, żebyśmy się po prostu jak najszybciej ze sobą zżyli i poznali i żeby on po prostu jak najszybciej mi zaufał. Więc teraz przechodzimy do kolejnego etapu. No i ja witam się z Wami już kilka dni później i przychodzę oczywiście z dobrymi wieściami. Wszystko udało mi się już ogarnąć. Mam ogarnięty pensjonat. W sumie oglądałam trzy pensjonaty i zdecydowałam się na jeden z nich. Na całe szczęście były też miejsca, co bardzo mnie cieszy. I super też, że miałam taki wybór, że w sumie w każdym z tych pensjonatów były miejsca i mogłam zadecydować o tym jednym najlepszym, bo słyszałam, że bywa z tym ciężko, także na szczęście mi się wszystko udało tutaj już z tej strony dopiąć. Ogarnęłam też transport. No i co najważniejsze, już jutro jest wielki dzień. Już jutro jedziemy po konia. Na razie Wam nic nie mówię, co to za koń i tak dalej. Wszystko zobaczycie oczywiście i wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Jedyny minus jaki jest, e, oczywiście jedziemy koniowozem. Dogadaliśmy się z panem, że pojedziemy po prostu z nim, odbierzemy konika i później pojedziemy prosto na stajnię. Także to super, że, że nie musimy jeszcze dodatkowo my jechać. Ale jedyny minus jaki jest, to słuchajcie, jest to, że wyjeżdżamy o godzinie szóstej rano. O szóstej, ale żeby tego było mało, to my z Dawidem musimy jeszcze dojechać takie siedemdziesiąt kilometrów chyba od Łodzi, więc tak naprawdę my musimy o piątej wyjechać z domu. Powiem wam, że jestem załamana, nie wiem jak ja wstanę, muszę wstać chyba około czwartej, żeby wszystko ogarnąć, ale yy, podejrzewam też, że mogę mieć dzisiaj lekkie problemy ze spaniem, z tego całego podjarania jutrzejszym dniem i tak dalej. I pokażę wam jeszcze na szybko, co sobie naszykowałam na jutrzejszą podróż. Mam już wszystko spakowane w plecak, także na szybko wam pokażę co i jak. Najważniejsze, czyli umowa, już tutaj jest naszykowana. Komplet ochraniaczy, takich z eskadrona granatowych, na tył i naprzód, już nie będę ich wszystkich wyciągać, żeby założyć na transport. Nie mam niestety ochraniaczy transportowych, więc po prostu założę coś takiego. Myślę, że koniowóz też jest o wiele bezpieczniejszy niż, niż przyczepa, też na pewno o wiele mniej buja i tak dalej, więc mam nadzieję, że to będzie wystarczające. I mam naszykowany również, uwaga, nowy kantarek z uwiązem. Kantarek w przepięknym bordowym kolorze z Waldhausena z futerkiem, także leci on oczywiście razem z nami. Tutaj ma przepiękne diamenciki i powiem wam szczerze, że mój konik będzie wyglądał w nim bosko i ja już to wiem. Yy, także jest naszykowany i oczywiście taki uwiąz z eskadrona, żeby też od razu mieć go pod ręką po prostu. Także ja to wszystko pakuję. Przede mną noc, która <laughs> bardzo pewnie mi się będzie dzisiaj dłużyć, bo już nie będę mogła się doczekać jutra, a my widzimy się już z samego rana. Jesteśmy już w kolejnym dniu, jest godzina dokładnie, nie wiem czy tutaj będzie widać, piąta pięćdziesiąt dwa, a my śmigamy już do tej miejscowości, o której wam mówiłam. Tutaj nas odbiera pan z koniowozem i śmigamy już na miejsce. Jeśli chodzi o moje nastawienie, może zacznijmy od nocy. Generalnie wczoraj miałam straszną migrenę, nie wiem czy to było ze stresu czy co, ale myślałam, że dosłownie się zżygam przed snem. I doszedł do tego jeszcze stres, strasznie rozkminiałam wszystko, byłam bardzo zestresowana i nie mogłam przez to zasnąć, więc włączyłam moją y, tajną broń i <laughs> zaczęłam po prostu liczyć przed snem i chyba pierwszy raz w życiu doliczyłam do trzystu, zanim odpłynęłam. Także no generalnie wczoraj był hardcore. Wstałam dzisiaj o godzinie czwartej, żeby się ogarnąć. No i o szóstej jesteśmy już umówieni. Jestem szczerze mówiąc mega zestresowana, czuję, że boli mnie brzuch. Jestem głodna, więc mam nadzieję, że coś zdążymy jeszcze wziąć przed odbiorem, żebyśmy nie byli głodni przez tyle czasu. No i co? No i jedziemy, no wielki dzień. <laughs> Powiem wam szczerze, że naprawdę emocje są bardzo duże. Nie wiem, z jednej strony chce mi się śmiać, z drugiej płakać, także zobaczymy, co to będzie, jak Dawid, twoje nastawienie?
Ja mam totalny chill.
<laughs> Dawidowi tylko ciężko było wstać dzisiaj, nie mogłam go z łóżka zwlec. No, ale co, no my śmigamy i, i co? I pewnie nagram wam coś po prostu z koniowozu, jak się uda. I trzymajcie kciuki, żeby szybko poszło i gładko, bez jakichś większych problemów z pakowaniem i tak dalej.
Słuchajcie, jak mogliście zobaczyć, konik odebrany. Ja jestem szczerze mega szczęśliwa, ale chyba <laughs> jeszcze nie do końca to do mnie dociera, że mam konia. Takie mam, kurde, emocje, że nie wiem, w sensie myślę, że dopiero wieczorem to jakoś do mnie dotrze i faktycznie uświadomię sobie, że spełniłam największe moje marzenie w życiu. E, przesiedliśmy się właśnie z Dawidem już do naszego autka, pan nas odwiózł tam, gdzie zostawiliśmy samochód i śmigamy na stajnię. Generalnie pan od transportu bardzo fajny, zaczynając w sumie też od początku, no koń władował się super za pierwszym razem, bez żadnego problemu i naprawdę całą tą podróż jest tak grzeczny, że ja dosłownie się nie spodziewałam, że będzie aż tak dobrze. On po prostu sobie stoi, je sianko i zero jakiegokolwiek problemu. Jedzie sobie na chillku, jakby dosłownie jeździł codziennie. Ja jestem w ogromnym szoku, ale bardzo mnie to cieszy, bo no super, no widać, że będzie naprawdę świetnym konikiem. Pan od transportu, tak jak mówiłam, jest naprawdę świetny, bardzo bezpiecznie jedzie z konikiem, uważa, żeby nic mu się tam nie stało, także bardzo mnie to cieszy, wiem, że jest w dobrych rękach. A tu idealnie przed nami możecie zobaczyć, jak jedzie mój koniś już do nowego domku. <laughs> Jedziemy tutaj dosłownie za panem, no i w sumie widzimy się z nim na stajni. No tak jak mówiłam, jedzie sobie bezpiecznie, mam nadzieję, że nic się tam nie zmieniło, ale był całą drogę spokojny, więc myślę, że na spokojnie dotrzemy. Zostało nam w sumie jakieś dwadzieścia minut chyba i będziemy na miejscu, także super. Widzimy się już w sumie na stajni. No i my już dojechaliśmy i oficjalnie mogę Wam przedstawić mojego konika, <laughs> który ma mnie generalnie póki co głęboko, bo jest nowe stado, jest pełno nowych zapachów i jest bardzo zainteresowany, ale przyjechał i pierwsze co to się wytarzał, więc bardzo dobrze, bo no myślę, że dobrze się tutaj czuje, zobaczył od razu nowe koniki, powoli się też z nimi obwąchuje i nie ma żadnych spin tak naprawdę, już się tam zaczynają skubać z koleżkami z padoku obok, także bardzo się cieszę, bo myślę, że się dogadają i, i będzie mu tutaj naprawdę bardzo dobrze. To by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba mój nowy konik. No i dawajcie oczywiście pod filmikiem pytania odnośnie niego, co chcielibyście wiedzieć, jak się nazywa, czy jest to wałach, czy klaczka i tak dalej. To koniecznie zostawiajcie w komentarzach na dole i subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominęła Was nasza wspólna przygoda. A do mnie chyba powoli zaczyna docierać, że spełniłam moje największe marzenie i chyba wrócę do domu i będę płakać ze szczęścia. <laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku.